I wciągania społeczeństwa do polityki miejskiej i do jej realizacji jest absolutnie kluczowa w takim tym naszym postmodernistycznym mieście. Dlatego, że jedną z zasadniczych zmian, jakie oznaczało przejście z miasta modernistycznego, industrialnego do miasta postindustrialnego, jest kompletna zmiana funkcjonowania polityki i władzy. W mieście modernistycznym, w tej racjonalnej strukturze, polityk i administracja wiedziały doskonale, co mają robić, a społeczeństwo specjalnie nie podnosiło aspiracji do partycypacji społecznej. Jeżeli zwiększano ilość miejsc pracy przez budowę nowych fabryk, jeżeli zwiększano ilość osiedli jedno- czy wielorodzinnych, kiedy poszerzano ulice, tak jak mówiliśmy, to w zasadzie wszyscy byli zadowoleni. Dlatego, że odgadnięcie potrzeb społecznych było bardzo proste, bo te potrzeby społeczne tego społeczeństwa były też rzeczywiście proste. W tej chwili społeczeństwo jest skomplikowane, złożone. Rozpada się, tworzą się grupy uprzywilejowane i grupy nieuprzywilejowane, marginalizowane, segregowane. Tworzą się zupełnie nowe style życia, nowe zapotrzebowania na takie mieszkanie, na inne mieszkanie, na sposób życia, rekreacji. To jest wszystko tak skomplikowane. Do tego dochodzą te bodźce inwestycyjne z zewnątrz, które trzeba kontrolować. I w tej sytuacji skończyły się czasy, w których politycy i administracja mogli cokolwiek wymyślać. I nic gorszego dzisiaj nie ma, jak zaczynają coś wymyślać. Dlatego, że nie są w stanie w całej Europie, żadna polityk, żaden przedstawiciel administracji nie jest w stanie sformułować sensownego i powszechnie akceptowanego programu rozwoju miasta. Co trzeba temu miastu, musi się dowiedzieć od ludzi. Musi się dowiedzieć od gospodarki. Musi się wiedzieć od różnych segmentów gospodarki, od różnych segmentów kultury miejskiej, społeczności miejskiej. Musi wobec tego działać w zespole. Ważniejsze jest, żeby organizował ten system komunikacji i kreowania rozwoju miasta, niż żeby próbował coś samemu wymyśleć. Dlatego, że zadaniem polityki, zadaniem administracji jest koordynacja, taka koordynacja, aby wydostać z zapotrzebowań społeczeństwa miejskiego jak najwięcej informacji. Informacje te razem z tym społeczeństwem, razem z podmiotami gospodarczymi poddawać pewnej weryfikacji, konfrontować je, wyważać wspólnie ich istotność i ważność, identyfikować konflikty. Także jest to, że tak powiem, przede wszystkim działalność operacyjna, a nie działalność w sensie dawnym kreująca pomysły.
Zapotrzebowania społeczne są niezwykle zróżnicowane. Istnieją społeczeństwa miejskie, które nagle stwierdzają, że lata 50. i 60. zniszczyły im ich tradycję miejską. Że na miejscu szachulcowych domów zniszczonych w czasie wojny pobudowano olbrzymie betonowe budynki. To jest Frankfurt nad Menem. Społeczeństwo powiedziało, my chcemy nasze miasto z powrotem. Bo my się identyfikujemy przez to miasto, które jest przestrzenią naszych więzi społecznych. Musimy mieć znaki i symbole, pamięć. Musimy mieć zróżnicowany krajobraz. Nie chcemy mieć miasta racjonalnego i funkcjonalnego. W związku z czym oczywiście polityka musi na to reagować. Reagować na to musi oczywiście też rynek inwestycyjny. I rynek inwestycyjny zareagował i zrekonstruował absolutnie wiernie całą jedną pierzeję w Frankfurcie nad Menem na rynku i w tej chwili ta rekonstrukcja według dokładnych zresztą planów ciągnie się dalej. Zasada jest zawsze taka. Społeczeństwo chce, w związku z czym trzeba szukać rozwiązania, żeby te zapotrzebowania można było zrealizować. Pod warunkiem, że takie rekonstrukcje nie są finansowane z pieniędzy publicznych. Dlatego, że ogólnie przyjmuje się, że jest to pewnego rodzaju, że tak powiem, luksus, na który pieniędzy publicznych nie wolno wydawać. Natomiast należy zorganizować, animować rynek prywatny, żeby on zechciał, stworzyć mu pewne warunki, żeby on zechciał takie zadanie wypełnić. Jedno z problemów, których dawniej w mieście nie było. Problem sławny pomnik Holokaustu, problem tworzenia miejsc pamięci, przypominania o czymś bardzo ważnym dla tego społeczeństwa, które w danym mieście żyje i które żąda tego i postuluje to. Również element polityki miejskiej, wyważania sporów, wyważania tego, że coś takiego powstaje w bardzo lukratywnym miejscu w Berlinie, na najlepszych działkach, ale za to w pobliżu, gdzie stała kiedyś Kancelaria Rzeszy, która była tym wielkim Babilonem tego miasta w tym czasie. W związku z czym te zadania kształtowania przestrzeni miejskiej zaczynają być niezwykle i są niezwykle skomplikowane i wymagają niezwykłej perfekcji w budowaniu systemów społecznej komunikacji. To pokazuję Państwu dlatego, to jest miasteczko w Hiszpanii, właściwie to miasteczko wyglądało tu jak na pierwszym planie, nie? Na pierwszym planie z lewej strony. Było sobie takie miasteczko, dopóki oczywiście nie przyszli deweloperzy i nie stwierdzili, że tam jest bardzo lukratywne miejsce dla budowania różnego rodzaju hoteli, biur i różnych innych rzeczy. Hiszpania nie była wtedy krajem, który specjalnie dysponował dobrymi narzędziami zarządzania, nie była jeszcze prawo hiszpańskie, nie było zeuropeizowane i wtedy na Hiszpanię jak szarańcza rzucili się deweloperzy i zaczęli zabudowywać wybrzeża morza. Stworzyła to olbrzymią bańkę że tak powiem, nieruchomości, która pękła. Hiszpania ma w tej chwili wielkie problemy z tego powodu. Deweloperzy hiszpańscy się rozeszli i teraz w Polsce szukają znowu możliwości zabudowania tych przestrzeni. Więc to są skutki właśnie nieposiadania narzędzi operacyjnych, nierealizowania pewnych zasad europejskiego współczesnego miasta i właśnie jest to wynik błędu politycznego. Także wielkie podmioty gospodarcze mogą być groźne, ale mogą być bardzo przydatne. Niektórzy mówią, że trzeba nadganiać Zachód. W Polsce trzeba też mierzyć to długością autostrad, szerokością ulic, ilością samochodów, ilością zużytego betonu. To jest podstawowy błąd, dlatego że wtedy nadganiamy minioną świętej pamięci epokę industrialną miasta modernistycznego z jego szaleństwem samochodowym. Realizacje z tego czasu bardzo często są dzisiaj demontowane. To jest przykład Seulu, gdzie kiedyś płynęła rzeka. Potem zbudowano cztero- czy ileś pasmową drogę. Rzeka zniknęła, a teraz wszyscy stwierdzili, że trzeba się pozbyć tej drogi, bo miasto musi być nawietrzone, miasto musi mieć dobry klimat, miasto musi być przyjazne i nagle znowu rzeka wróciła. Prawda? Więc jest to też taka wskazówka na to, jak dalece w ocenie tego, co jest potrzebne dla współczesnego rozwoju miast Polski, nie odwoływać się do modeli, które już są nieaktualne, do modeli ilościowych, do modeli generujących transport samochodowy, do modeli nieekologicznych, nierecyklingowych, które zużywają przestrzeń, zużywają surowce. Współczesne miasto postindustrialne jest nie tylko miastem, w którym dzieją się takie ciekawe rzeczy, jakie pokazywałem, ale jest również miastem, w którym występują silne tendencje do segregacji i marginalizacji społecznej, do biedy i bezrobocia. Dzieje się tak dlatego, że zawalił się właśnie ten stary, dotychczasowy rynek pracy wielkiego, wielkiego przemysłu. I że zanim konstytuuje się nowy rynek, oczywiście istnieją obszary społeczne, które na tym tracą i które teraz wymagają pomocy, które znowu wymagają zręcznej i sprawnej polityki miejskiej, która zapobiegnie dezintegracji społecznej. Nie ma niczego gorszego dla miasta jak dezintegracja. Dezintegracja przestrzenna, dezintegracja funkcjonalna czy dezintegracja społeczno-ekonomiczna. Bo miasto to wspólnota. Miasto to jest społeczny podmiot zbiorowy. To nie są biedni i bogaci, zmarginalizowani ci, którym się powiodło, ci, którzy mają dostęp do rynku mieszkaniowego i ci, którzy tego nie mają, ci, którzy mogą inwestować, prawda, bo mają doskonałe warunki wyjściowe i ci, którzy nie mogą inwestować w swoje rozpadające się domy.
W związku z czym jednym z elementów postindustrialnej polityki miejskiej jest polityka skierowana na reintegrację społeczną. To jest problem, w jaki sposób teraz rozwiązywać te kwestie. To jest bardzo istotny element nowoczesnej polityki rozwoju miasta. Do tego sformułowane zostały specjalne programy, tak zwane programy rewitalizacji socjalnej, społeczno-gospodarczej, które pomagają, są rewitalizacją, że tak powiem, kapitałów ludzkich i społecznych. Żeby te kapitały ludzkie i społeczne do tego stopnia rozwinąć, żeby one znowu znalazły się na rynku pracy. Nie dawać im pieniądze, ale ich szkolić, pomagać im budować małą, średnią jakąś przedsiębiorczość, że tak powiem, dać im takiego lekkiego, pozytywnego kopa, żeby mogli wrócić z powrotem do rynku pracy, przede wszystkim do rynku pracy, czy do rynku pracy, powiedzmy, najemnej, czy do rynku pracy, które sobie sami zbudują. To jest jeden z bardzo istotnych elementów i zagrożeń jednocześnie miasta postindustrialnego, to jest zagrożenie dezintegracją społeczno-ekonomiczną i wyzwanie dla polityki o narzędzia, programy i umiejętność funkcjonowania na rzecz poprawy sytuacji społeczno-gospodarczej tych grup społecznych, którym się nie powiodło. Miasto wówczas zaczyna się segregować, zaczynają się tworzyć Babilony. Zaczynają się tworzyć Babilony i te świecące wieże w Kuala Lumpur nikomu nic w tym nie pomogą. Można by powiedzieć, że dzięki tym wszystkim procesom, gdzie musimy zawsze pamiętać o tym, że to są jednocześnie zagrożenia, szanse, procesy uderzenia, którym się trzeba bronić, które trzeba stymulować. I dlatego taka wielka rola polityki miejskiej, taka wielka rola administracji nowocześnie myślącej, wyposażonej w dobre narzędzia operacyjne, umiejącej tworzyć sieci, w ramach których miasto uzyskuje środki, w ramach których pojawiają się dobrzy inwestorzy, którzy sprzyjają nowoczesnemu rozwojowi miasta, których daleko odsuwani są ci, którzy do tego się nie przyczyniają. Dzięki temu tej całej komplikacji społeczeństwa współczesnego, miasta transformacji, i dzięki działaniu tych różnych podmiotów gospodarczych, jeżeli się potrafi równoważyć ich działanie, jeżeli się potrafi zagwarantować im sprawiedliwy dostęp do rynku, nie tylko tym dużym, ale również tym małym, to wówczas tworzy się miasto bardzo malownicze. Jeżeli miasto jest w stanie prowadzić tworzyć bardzo szeroki rynek podaży kultury, a to się tworzy się miasto, w którym pojawiają się najrozmaitsze przestrzenie, i te takie błyszczące, i te takie zwyczajne. I kultura wysoka, i kultura alternatywna.
Pojawiają się wówczas różne sposoby mieszkania. Jeżeli miasto i polityka miejska tworzy do tego odpowiednie ramy i te procesy wspiera, bo każdy najmniejszy człowieczek, który jest w stanie zainwestować chociaż troszeczkę, jest na wagę złota, bo on wzbogaca to miasto. Jeżeli on sobie chce zrobić mieszkanie według swojego stylu, według swojego, że tak powiem, zapotrzebowania, to trzeba mu w tym pomagać. Problemu mieszkaniowego nie rozwiąże wielki rynek mieszkaniowy, tylko rozwiązać go może bardzo zróżnicowany obszar podmiotów, których wiele trzeba w różny sposób wspierać. To nie muszą być pieniądze. No właśnie, miasto kultury różnej, miasto kultury alternatywnej, dziwnej, wspaniałej, podniosłej, przestrzeń bogata. A w odróżnieniu od tej przestrzeni modernistycznego miasta industrialnego, współczesna przestrzeń miasta postindustrialnego zaczyna być bogata. Prawda? Ona pokazuje najrozmaitsze swoje fasety. Można się zadumać w różny sposób. Raz w jakimś alternatywnym obszarze, znajdującym się w środku Berlina zresztą, a raz pod wspaniałym pomnikiem Fryderyka Schillera. A te światy, te różne światy. Miasto transformacji, które się mieści i mości w swoich poprzednikach, w swoich przodkach, w tych miastach średniowiecznych, historyzmu, w miastach jeszcze z innych czasów. Ono właśnie tworzy te najrozmaitsze przestrzenie, najrozmaitsze zaskoczenia, a to wszystko trzeba widzieć w kontekście, że to są też różne możliwości tworzenia rynków pracy. Jeżeli są kreatywni ludzie, to trzeba za wszelką cenę, nawet najmniejszego kreatywnego człowieka, trzeba mu znaleźć jakiś kawałek, gdzie on może się zrealizować w tym mieście. I z tego wszystkiego tworzy się taki bardzo barwny, taka mozaika i systemów komunikacji społecznej, i różnych obszarów kultury, i różnych rynków pracy, małych, dużych, średnich i wielkich. Światy różne, takie cafe cinema, prawda? Czy też zwyczajna zupełnie kawiarnia na dziedzińcu jakiegoś budynku przekształconego z dawnej fabryki. Bo o co chodzi?